Dzień dobry Państwu, to podcast o darmowych, weekendowych wydarzeniach w Warszawie, które to pochodzą z serwisu W A W for Free, a serwis ten dostępny jest pod adresem waw cztery free kropka p l. Zapraszamy do odwiedzania i sprawdzania innych wydarzeń. Ja nazywam się Albert i zapraszam również do słuchania podcastu Chyba Nie Wiem, który jest dostępny na Anchor, Spotify, Google Podcast czy Empik Go. Drodzy Państwo, ponieważ zbliża się zapożyczone z zachodu Halloween, czy też nasze tradycyjne dziady, na początek trochę się postraszymy. To będzie ostatni odcinek. Ale spokojnie, ostatni przed przerwą. Przez najbliższe dwa lub trzy tygodnie damy od siebie odpocząć, aby wrócić do Was z podcastem w drugiej połowie listopada. A ten odcinek z kolei tematycznie będzie powiązany z różnymi halloweenowymi i zaduszkowymi wydarzeniami w ten weekend. Także nie smućcie się i zapraszamy do wydarzeń. Od soboty do niedzieli zaprosimy do halloweenowej magii w Północnej, wioska czarownic. Od godziny dziesiątej, dwudziestego dziewiątego października do trzydziestego Białołęka. Wioska czarownic została zainspirowana legendami z Salem i opowieściami o złych wieszczkach. Wioskę wypełnią tematyczne dekoracje, tańczące nad kotłem czarownice, czarne koty, kruki, olbrzymie pająki, kociołki, szpiczaste kapelusze, wszechobecne pajęczyny oraz nieodzowne atrybuty każdej wiedźmy – miotły. Cała formuła stworzonej wioski czarownic nawiązuje do popularnych za oceanem Scary Farms. Jeżeli chcemy się przekonać, jak to wygląda, z czym to się je, to zapraszamy. Kolejne wydarzenie to spotkanie z duchami, DuSzKI narciarskie, czyli halloweenowe strahy na Górze Szczęśliwickiej oraz w Capital Ski. Sobota dwudziestego dziewiątego października, godzina siedemnasta, warszawska Ochota. Dla wszystkich przebranych duszki, wampiry, czarownice, stwory od godziny siedemnastej do dwudziestej. I teraz istotna informacja, wstęp wolny na stok zewnętrzny, czyli na Górkę Szczęśliwicką, a wstęp wolny na stoki pod dachem, wewnętrzne, jest poprzedzony koniecznością rezerwacji i zapisu. To nadal jest darmowe, ale trzeba trochę wysiłku w to włożyć. No i finałem będzie dziewiętnasta trzydzieści, czyli nocna wyprawa na szczyt dla wszystkich tych, którzy się odważą. A w niedzielę, drodzy Państwo, możemy udać się na strasznie fajny piknik rodzinny. trzydziestego października od godziny jedenastej Warszawa Ursynów. Wiele atrakcji, konkursów i warsztatów, a to wszystko w halloweenowym nastroju. Impreza będzie to po raz drugi, to znaczy to jest druga odsłona imprezy, bardzo dobrze przyjętej przez mieszkańców dzielnicy. No i podczas tego wydarzenia będzie można między innymi wykonać i zabrać ze sobą do domu lampiony z dyni, maski filcowe, przypinki i inne. Będzie także można przejrzeć się w fotolustrze i zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. Pamiętajcie, że klisza i zdjęcie mogą odebrać duszę.
W weekend również będziemy mieli Halloween Happy Hours, czyli tenisowe Halloween, dwudziestego dziewiątego października od północy. Tak, moi drodzy Państwo, to jest wydarzenie nocne. Warszawska Ochota, W K T Mera i warunki korzystania to jednorazowa rezerwacja, dwie godziny, jeden kort, maksymalnie cztery osoby i co istotniejsze, dodatkowym wymaganiem jest kostium halloweenowy. Wszystkie osoby korzystające z oferty muszą być przebrane, także liczymy na Państwa kreatywność, no i zapraszamy oczywiście do śledzenia wydarzenia i do gry w nocy. Tylko żeby nikt sobie krzywdy nie zrobił. A niedziela zaprasza także na straszny spacer po Starówce. I tak, drodzy Państwo, zanim zapomnę, obowiązują wcześniejsze zapisy. Dodatkowo dla spóźnialskich i dla niezdecydowanych można w razie czego udać się na ten spacer również pierwszego listopada. No ale póki co trzydziestego października od godziny piętnastej trzydzieści oczywiście Śródmieście. I będzie on pełen anegdot, od których włosy jeżą się na głowie. Gdzie znajdowało się kiedyś prosektorium dla wiślanych topielców? Jaka jest najstraszniejsza wersja legendy o bazyliszku? Poznacie historię gilotyny, która wieża stała się więzieniem i tak dalej, i wiele więcej. Prowadzenie Aleksander Łamek. Cena oczywiście darmowe, ale jakby ktoś chciał rzucić groszem, to może. Zapraszamy. A czymże byłoby Halloween bez balu? I na takowy możemy zaprosić trzydziestego października w niedzielę od godziny dwunastej Warszawa, Praga, Północ. Jest to bal dla dzieci. Zapraszamy na upiorny bal z okazji Halloween. Podczas balu nie zabraknie takich gości jak magowie, wróżki, mumie, drakule, kościotrupy czy czarownice. Z okazji przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji, między innymi zabawy z animatorami z Teatru Pomarańczowy Cylinder, pokaz iluzji i magii Macieja Piskorza czy malowanie buziek. Zapraszamy! A kolejne wydarzenie dla nieco starszych. Treny pokoleń. Monodram zaduszkowy Grzegorza Walczaka. Także niedziela, trzydziestego października od godziny siedemnastej warszawskie Włochy. To wartościowy program poetycko-muzyczny pod tytułem Treny pokoleń w wykonaniu Grzegorza Walczaka, poety, prozaika, dramatopisarza, w jego autorskim wykonaniu z udziałem pianistki, chopinistki Ewy Beaty Ossowskiej. Podstawę spektaklu jako kontynuację tradycji elegijnej stanowią Treny mojej matce Grzegorza Walczaka. Zapraszamy.
Zapraszamy też w najbliższy weekend na kolejny spacer po Starych Powązkach. Jest to spacer w godzinach wieczornych, więc dla ludzi o mocnych nerwach. Od godziny siedemnastej oczywiście Śródmieście. Zapraszamy na wieczorny spacer po Starych Powązkach, miejscem magicznym, pełnym zabytkowych nagrobków i miejscu spoczynku najwybitniejszych Polaków. Podczas spaceru dowiemy się, kto kolekcjonował kobiece głowy, na którym grobie czas przemija, kto uchodził za jednego z najlepiej opłacanych aktorów w dziewiętnastowiecznej Europie i udał się do teatru Polinie, czy na przykład na którym grobie znajdziemy motyw zmartwychwstania. Wszystkich spragnionych wiedzy i dreszczyku emocji zapraszamy. Podczas obchodzenia dziadów rozpalano ogniska, których funkcja tłumaczona jest różnie. Miały one oświetlać drogę wędrującym duszom tak, by nie zabłądziły i mogły spędzić tę noc wśród bliskich, lub dzięki nim przodkowie mogli się ogrzać, albo też ogień miał uniemożliwić wyjście na świat demonom. Tak czy inaczej, pozostałością tego zwyczaju są współczesne znicze zapalane na grobach. Wyposażyliśmy Państwa w tę wiedzę, więc możemy teraz z czystym sumieniem zaprosić na spektakl Dziady, czyli Halloween Polskie dwa tysiące dwudziesty drugi. Niedziela trzydziestego października, godzina osiemnasta, Praga, południe. Spektakl finałowy cyklu warsztatów teatralno-wokalnych. Zapraszamy. Drodzy Państwo, to oczywiście raptem garstka ze wszystkich weekendowych wydarzeń. Więcej propozycji to nie tylko na weekend do znalezienia w serwisie W A W for Free. Tam też znajdują się szczegóły wydarzeń, o których opowiedziałem, plus informacje o ewentualnych zmianach. Ja nazywam się Albert i zapraszam również do słuchania podcastu Chyba Nie Wiem. Słyszymy się za jakiś czas. Trzymajcie się, drodzy Państwo. Pa, pa!